A to, dobra, czemu palisz papierosy?
Że czasami. Czasami. Zamknij Daj mi ciasteczko. Jeszcze jedno ciastko? Maja.
Ja robię masę.
Na siłownię chodzisz?
No.
Bo ja na przykład się staram podciągać. Tutaj mam drążek do podciągania.
Ani razu się nie podciągnę, ani razu. Nie umiem totalnie.
Ja się podciągnę.
Próbuję, ale jeszcze tego nie skminiłem do końca. Ale odkryłem sposób, jak się nie możesz podciągnąć, to sobie musisz złapać też na szeroko.
I understand it now. I'm not playing with y'all.
I musisz po prostu wejść sobie, co nie? Czyli noga tutaj, noga tutaj, noga tutaj, potem noga tutaj, noga tutaj.
No.
I samo wchodzi, ale jeszcze podciągnąć się nie dam rady niestety.
Wiesz, jakie mamy bicy?
Mhm.
Bice?
Dawaj, pokazuj. No to mówię, to jak będę miał większego bicepsa, to podacie mi Instagramy, ok?
Dobra, może.
No, niezła buła.
Mam pierwszy.
No to ja mam tak. To tutaj macie taki boksik, gdzie możecie napisać, <laughs> co nie?
Ja potrafiłam na nogach 150 skoczyć i to tak serio mówię.
Co to?
Moją wysokość do brody.
Ty masz 150 cm wzrostu?
Nie.
Nie, ja mam 170.
Ja...
A co? Wolisz niższe?
A ile ty masz?
Ha, co, zainteresowana?
Jakiś mały chłopak nam pokazał dupę tutaj.
A wam się to pewnie podobało jeszcze.
Nie!
Torba Dior, tak dla flexu w tle.
No i Tommy Hilfiger. Szaty.
A jeszcze Bapik na bluzie, dobrze widzę?
Nie, wiesz, nie chodzę w tym w ogóle.
To czemu to masz zawieszone?
No bo nie ma miejsca w szafie, mam za mało.
I akurat tą bluzę wziąłeś, wywiesiłeś. Magnes na tak zwany jest aplikowany.
Tak, tak, tak.
Dior, Dior, Bapik.
Tak jest, tak jest.
Jeszcze drugie tyle mam w banku, nawet trzeci, trzy, a zresztą dobra, nie będę gadał, bo byście się popłakali.
Szybkie info, dlaczego nie było odcinków z ome. Miałem sesję na studiach, teraz już wracamy do regularności. Mam nadzieję, że ją utrzymamy jak najdłużej i że tych odcinków będzie pojawiało się rzeczywiście więcej. Cały luty mam wolny, więc mam zamiar zapierdzielać specjalnie dla was. Wiele osób mnie tylko subskrybuje, więc jeżeli chcecie mnie jeszcze bardziej zmotywować, to zachęcam do kliknięcia tego guziczka, wejść na Instagrama, którego link macie w opisie i zapraszam dalej do oglądania.
Spać.
Nie, koleżanko, zostań z nami, bo to ja się teraz czuję źle przez to.
Dlaczego?
No jak mówisz, że idziesz spać, to znaczy, że ja jestem albo niewystarczająco ciekawym rozmówcą, albo że cię w jakiś sposób uraziłem.
Nie.
Jesteś interesującym rozmówcą dla mojej koleżanki.
Mam na imię Zosia. Mówi ci to coś? Zofia. Zofia znaczy mądrość. To znaczy, że jestem mądra, a wy jesteście
Nie jesteś mądra.
Friendly fire!
Bo możemy pogadać, czy ktoś jest mądry, czy nie. Po jednym pytaniu.
Przypominajmy, że jestem teraz na fryzjerstwie, ale okej.
I mean, it's all right, like...
I dalej mi nie powiedziałeś, co powinnam zrobić z fryzurą.
Tak, delikatnie palcami tak o. No. I tak.
Dobra, pa, robię tak. Tak jak kazałeś. I co to daje? To daje całe gówno. Mam teraz włosy do góry. Wyglądam jak...
Tak.
<laughs> Koleżanka z tyłu.
Z wami nie rozmawiam. Jesteście niemili.
Ja jestem niemiły, jestem najmilszym człowiekiem, jakiego spotkasz dzisiaj na tej platformie prawdopodobnie. A w którym momencie ja byłem niemiły? Masz to nagrane?
Tak, ja wszystko tu się kameruję.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
O kurwa, rzeczywiście!
Ta? To pokazuj.
Nie, bo ja z wami nie rozmawiam.
No i co ja mam z taką personą zrobić? Ej, wyglądam teraz jak debil. Jeszcze bardziej niż zazwyczaj.
Mówiłam, że masz ładne włosy, bo je dotknąłeś. A miałam z wami nie gadać, zapomniałam.
Czuję się teraz urażony lekko. Nie będę kłamał.
Ja też się czułam urażona.
A co ja ci zrobiłem? Co ja ci zrobiłem? Nie zwyzywałem cię w żaden sposób. Jestem milutki. Jak baranek. Jak moje włosy. Przynajmniej włosy moje wcześniej, nie jak teraz, tak, po...
No, bo je zepsułeś.
I teraz jesteś niemiły.
Znaczy, nie no, broń Boże, ja nie jestem niemiły. Ja tylko mówię, że na konsultację do ciebie bym nie poszedł z włosami. Już teraz. Chyba żebyś mi dała bardzo dobrą zniżkę albo Instagrama. To wtedy mogę się zastanowić.
Ona ma narzeczonego.
Ale jestem prawdopodobnie większy i silniejszy. I byłem na dwóch lekcjach boksu, więc jestem już nie No to trudno nie jest, co nie?
No i ładniejszy.
No ale twoja koleżanka mnie nie lubi, to chyba red flag, co nie?
Zosia chętnie ci da.
Skoro nalegasz.
Skoro nalegam. Łe, skąd macie takiego szkieleta? Seksowny.
Wiem, że seksowny.
Koleżanko, ile ty masz lat? Wyjmij tego papierosa z buzi i wyjdź z aplikacji. Pozdro.
A wolisz niższe dziewczyny czy wyższe?
Wiesz co? Zależy od charakteru oczywiście i ważny jest środek.
A kolejne pytanie. Dupa czy cycki?
O, to ważne.
A co to za pytanie? Poczekaj, muszę się teraz zastanowić. Kiedyś o tym myśleliśmy z chłopakami. Jest zależność, jest zależność. Dziewczyna ma dużą dupę, ale nie ma cycków. To jest lepiej niż jakby miała cycki, ale nie miała dupy.
No to prawda.
My też doszłyśmy do tego wniosku.
Bo zdecydowanie się zgadzamy.
Największy tyłek mam ja i z tym nie można się kłócić akurat, tak?
No nie wiem.
No koleżanko, ty nie wiesz. Wy dobre pytanie zadajecie. Nie jesteście typowymi dziewczynami, to jest śmieszne.
No. Tak? Czemu?
Tak. Bo zazwyczaj jak z kimś gadam, to się pytają tak. A te włosy to są naturalne?
A są naturalne?
Też chciałam to zapytać teraz.
Are you serious right now, bro?
Ja teraz przytyłam 4 kilo, bardzo dobrze. W dupę poszło. Dobrze, że nie w brzuch.
Liczysz jazdę konną, no to oczywiście, że pójdzie w dupę i w nogi, co nie?
No ale wiesz, ale równie dobrze mogłoby pójść w brzuch, ale ja mam dobrze, bo mi idzie w dupę i w cycki. Autentycznie.
Koleżanka się spojrzała na cycki z niedowierzaniem, chciałbym powiedzieć.
Ej, to jak my zadajemy tak pytania, to czy ty masz jakieś pytanie do dziewczyn, czy nie?
Jak idziecie w parę osób do toalety, to co tam się k***a dzieje?
Sikamy.
Ale k***a w jednej kabinie?
No.
No.
Nie no.
<laughs> Jakie synchro jeszcze.
Ale ty tego nie rozumiesz, bo ty jesteś po prostu chłopakiem.
Nie rozumiem.
Ale bo ty wyglądasz na takiego artystycznego, ale takiego mądrego, nie głupiego.
Autystycznego? Autystycznego? Co?
Tato, dlaczego jestem taki? Taki to znaczy jaki?
Dzień dobry.
Dobry wieczór nawet. Ile masz lat?
15.
Kurczę, muszę iść. Wołają mnie rodzice, no. Rodziców nie ma w domu. Pozdro, pozdro.
Siema! Zgadzasz się ze mną, że po tym jak serfero zrobi proste włosy, to trochę jak wygląda?
Jak będziemy z Wojtkiem jutro na studia jechali, to mu przekażę, co powiedziałeś. A jakie macie jeszcze pasje jakieś? Bo skoro mówicie, że zawodówka, to coś chyba jeszcze robi.
<laughs>
Ej, nie spodziewałem się tego ani trochę, co nie? Dobra, ile ten kolega ma wzrostu? Bo nie wiem, czy się mogę z nim bić, czy nie.
Nie wiem.
To zapytaj się, ile ma wzrostu, na ilu lekcjach boksu był.
Zakładam, że nie był. Ale był na wymianie w Paryżu.
To ja byłem na wymianie w Hiszpanii.
Znowu to ten jedyny?
Daj mi coś do picia.
Ale że wódkę?
Tak, to też bym chciała.
Ona wyszła za gościa, który powiedział jej, że jak za niego wyjdzie, to daje jej 20 butelek wódki gorzkiej żołądkowej.
<laughs> Poczekaj, poczekaj sekundę. 20 czego? Nie wiem, czy widać.
Jak on będzie miał wódkę, to do niego wyjdę.
Mam słuchawki bezprzewodowe, dzięki wielkie. Masz alkohol, różnych alkoholi z różnych krajów.
Zajebiście.
26:23.
Dotknij noska.
A co to daje?
Na szczęście, bo jest lustrzana godzina.
Excuse me, what the actual fuck you doing?
A znaki Zodiaku też patrzycie?
Za dużo, nie, za dużo TikToka, okej.
Okej. Myślałem, że jeszcze znaki Zodiaku, manifestacje, palanie winogron w Sylwestra, to też słyszałem. Robiłyście to. Naprawdę.
No, jak widać, nic to nie dało.